Los zaniedbanych i bezdomnych zwierząt nie powinien być nikomu obojętny. Wiedzą o tym mieszkanki powiatu nyskiego, które postanowiły założyć Nyskie Towarzystwo Opiekuńczo-Adopcyjne dla Zwierząt „Łapa” i już teraz mogą pochwalić się udaną interwencją. Z pewnością każdy mieszkaniec powiatu nyskiego choć raz w swoim życiu spotkał się ze zwierzęciem źle traktowanym, zaniedbanym lub po prostu bezdomnym. Być może kiedyś te zwierzaki miały swoich właścicieli i domy, ale z jakichś powodów je straciły. Los naszych mniejszych braci i sióstr nie powinien zostawać dla nas obojętny, ponieważ pomoc jest obowiązkiem każdego odpowiedzialnego człowieka. O to, jak i dlaczego warto pomagać zwierzętom, spytaliśmy inicjatorki akcji, które są w trakcie zakładania Nyskiego Towarzystwa Opiekuńczo-Adopcyjnego dla Zwierząt „Łapa” w Nysie.
Sam pomysł wziął się chyba z potrzeby naszego serca. Zebrało się lekko ponad 20 osób, które gdzieś same na własną rękę zawsze pomagały zwierzętom. Na naszym terenie nie ma, że tak powiem, dobrze działającego takiego stowarzyszenia, które by wspomagałoby te zwierzęta, którym na przykład schronisko nie pomaga. No chociażby chodzi o bezdomne koty, ponieważ w naszym schronisku nie ma kociarni.
Mimo że Łapa jeszcze oficjalnie nie istnieje, dziewczyny mogą pochwalić się pierwszą wspólną i udaną interwencją.
Dostaliśmy wiadomość od sąsiadki, która mieszka niedaleko posesji, na której przebywały te szczeniaki. Właściciel ma oprócz tych trzech maluchów, które były, ma cztery inne psy. Jedna to jest właśnie matka, która praktycznie za każdym możliwym razem co pół roku ma szczeniaki. Jest również jej roczny syn, który jest bardzo wychudzony, przestraszony jest zdziczałym psem. Dostaliśmy wiadomość, że jeden był bity i nie wiadomo, czy przeżył, ponieważ leżał pod płotem. No ale najwyraźniej <laughs> okazało się, że udało mu się z tego wylizać.
Szczeniaki zostały odebrane właścicielowi 1 lipca bieżącego roku. Psy były w bardzo złym stanie, zarobaczone, z krzywicą głodową, panicznie bojące się ludzi.
Wszystkie psiaki mają wszystkie możliwe pasożyty, pchły, wszy nawet. Są wygłodzone. No, jedyne, co dostawały, to mleko z chlebem.
Na samym początku psiaki były bardzo lękliwe, nie dały do siebie absolutnie podejść, na wyciągniętą rękę reagowały ucieczką. Natomiast teraz, jak widać po 2 dniach, nawiązują kontakt z człowiekiem, ale pamiętajmy o tym, że to nie jest koniec. One będą potrzebowały solidnej, dokładnej socjalizacji. One wychowywały się w bardzo trudnych warunkach, nie miały do czynienia z różnymi bodźcami, z którymi mają do czynienia Wychowywane w domach psy.
W chwili obecnej Lisia, Misiu i Czarna szukają nowych, odpowiedzialnych właścicieli.
Na tą chwilę najbardziej potrzebujemy domów tymczasowych dla maluchów. Są ogłoszenia porobione, zgłaszają się chętni, domy trzeba zweryfikować, jak najszybciej szukać w tym momencie już domów stałych, które zajmą się odpowiednią socjalizacją, dalszym leczeniem psów, bo to chyba też jest bardzo ważne, żeby ludzie byli uświadomieni, że psy wymagają dalszego leczenia.
Założycielki Łapy zachęcają wszystkich, aby nie bali się interweniować, gdy widzą, że zwierzętom dzieje się krzywda, jak również nie wahać się, aby do nich zadzwonić i poprosić o pomoc.
Chcielibyśmy zachęcić wszystkich, żeby nie bali się w żaden sposób reagować, jeżeli widzą, że dzieje się coś złego, żeby nie odwracać głowy, bo czasem zdarza się, że jest później już niestety za późno. Jeżeli tylko zdarzą się jakieś interwencje, zdarzy się coś złego, to prosimy, żeby nas informować o tym, bo od tego jesteśmy, żeby pomagać, żeby nie szkodzić, tylko robić coś dobrego. Poza tym, jeżeli ktoś ma taką wewnętrzną potrzebę, żeby pomagać zwierzętom, tak jak my, również zapraszamy do nas jak najbardziej.
Oczywiście zapraszamy.
Szukamy nowych członków. Im więcej rąk do pracy, tym lepiej.
Pamiętajmy, że zwierzę to nie zabawka. Decydując się na przyjęcie pod swój dach psa, kota lub innego pupila, jesteśmy odpowiedzialni za jego życie i zdrowie. Nim jednak ktokolwiek podejmie się takiego obowiązku, powinien dwa razy się zastanowić, czy aby na pewno jest gotowy do przygarnięcia zwierzaka.